Witam, cześć moi drodzy, jak się macie? Kijano Gaming z tej strony Northern Dublin Ireland, dziewiętnaście stopni, nie jest tak źle. Pogoda irlandzka. Oj, znowu trzeba na stację zajechać. Jutro jestem, jutro jestem umówiony na retest, ale pewnie już vlogi. Znowu incepcja, pewnie vlogi o tym by, były już wcześniej, tak? No muszą być. No bo tak by to pasowało. A dzisiaj sobie na krótko, na krótko, na szybko powiemy, bo ciągle gdzieś tam się to słyszy, też mnie ktoś tam pyta w komentarzach, dlaczego, albo dlaczego, albo jak to jest z tymi powrotami do Polski. No i jest tak, że rzeczywiście jest, powraca dużo osób, głównie powracają oczywiście pary, tak? Parę albo jedna połówka z par, tak? Przeważnie z dziećmi i przeważnie zostaje tu facet, a żona wraca. Tak, powroty są, ja to widzę, ja nawet nie to, że słyszę, ale widzę to ta, e, coraz więcej osób z pracy. O co tu chodzi? No i jak w każdym takim temacie o zarobkach, o życiu i powrotach, no i o co chodzi? Chodzi o, o nieruchomości po prostu. Przez to dużo osób głównie wraca, no bo em, na początku trzeba zaznaczyć, że no, macie wynajmować teraz coś w jakiejś miarę warunkach, dwa, na przykład przykładem moje, moje mieszkanie, no to już sąsiadka tysiąc osiemset pięćdziesiąt płaci euro. E, Ja mieszkam w centrum akurat. No to widzicie, no i musiała tyle płacić, no bo nigdzie ci też nie, nie wezmą ci nigdzie z dzieckiem, z dziećmi, bo nie chcą. No i co, co zrobisz? Bezdomnym będziesz? No, przed wprowadzeniem jakiegoś tam prawa landlordzi szybko, znaczy też to prawo takie tu wprowadzili niezbyt takie rygorystyczne, a jeśli chodzi o podnoszenie, coś tam jakieś dwa procent czy coś, ale szybko landlordzi, kiedy tylko mogli, wtedy to e, komu się kończył kontrakt, to szybko pozmieniali albo poodmawiali ludziom, wypowiedzieli i popodnosili, tak? No i te sumy są duże, no to właściwie w większości, ja mówię o klasie średniej, wiadomo, że to są osoby, które zarabiają tutaj, nie wiem, osiemdziesiąt tysięcy na rok, no to one, i one się tym też tak nie przejmują, ale mówię tutaj klasie średniej, czyli przeważającej klasie, no to jest dużo, bo to wchodzi w, w połowa, wypła-, jedna wypłata kogoś, tak? A jak ktoś jest na minimum, czy nawet nie na minimum, bo żeby tysiąc sześćset to, no tak załóżmy, że to tysiąc sześćset, bo tak to ja tam sprawdzam sobie Daft e, z ciekawości, no też myślimy kiedyś o wynajęciu naszego, e, naszego miejsca albo sprzedaży. E, no i tak sobie czasami sprawdzam, to, to jest daleka przyszłość, ale z nudów czasami sprawdzam jednak ten Daft. Daft to jest strona jedyna właściwie, na której się wynajmuje czy kupuje nieruchomości. No i to jest główny powód, moi drodzy. No i to też są osoby, które wracają, tak mówię, to są głównie No pary, tak, małże, małżonkowie i przeważnie jest to na tej zasadzie, że wraca kobieta z dziećmi, nie? A facet zostaje i tutaj jeszcze pracuje, niby ma być na krótko, zamienia się tygodnie w miesiące, a potem lata, no. I tak to jest, ale te pary, które wracają, to też są pary, które po prostu już coś mają też w Polsce, no zawsze coś mają, już jakieś przez te lata ktoś jednak zaoszczędził na, na, to, na te mieszkania, domy w przeważającej. Czekajcie chwilkę. Przeważnie tak jest, że wracają osoby, które już tam, no coś, no nie wraca się, co, wrócicie do Polski i co, będziecie mieszkać z rodzicami? No nie, no przeważnie też wracają, no to ktoś nie myśli o wracaniu, no bo to by to z jednego, wiecie, z jednego miejsca na, na drugie, no to bez sensu. Więc te osoby też mają coś zaoszczędzone, wiecie, single, bo może ciężej jest oszczędzić komuś z dziećmi, jak ktoś wynajmował, nie? Bo tu się rozchodzi o to, że jak masz coś własnego, tak jak ja to widzę po, po nas, tak? No ja naprawdę, to jest proste obliczenie, średni kredyt w Irlandii, średni, yy, przeważnie osiemset euro plus minus, tak? No teraz za dwa pokoje w Dublinie, dwa pokoje, dwie łazienki, łazienki, mieszkanie czy dom, no, no to, to tysiąc sześćset powiedzmy, tak? No i to macie osiemset euro w kieszeni, no to macie dziewięć, to macie, to jest, yy, oszczędzacie w ciągu trzy lata, czy mówię trzy lata, bo pierwszy kredyt to jest y, fixed term i jest w osiemdziesięciu procentach osób tak bierze, że na trzy lata na fixed term, ja tak brałem, tak, czyli na stałe stawki. No to między wynajmem a, a wynajmem, a kredytem to jest prawie, to jest plus minus osiemset euro, w moim przypadku nawet więcej różnicy. No to, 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 to w trzy lata, czyli ten okres fixed term pierwszego kontraktu, no to jest oszczędność, oszczędność między dwieście dwadzieścia a trzydzieści tysięcy euro, tak? To chyba dwadzieścia, dwadzieścia osiem tysięcy euro, bo ja to sobie przeliczałem, tak? A jeden pokój jakbyście sobie wynajęli, no to tam ceny od tysiąc trzysta pięćdziesiąt zaczynają się, tak? No a kredyt, no to tam macie pięćset pięćdziesiąt różnicy, no to jest dziewiętnaście tysięcy oszczędności. No to wyobraźcie sobie, ile oszczędzacie, tak? Ile, jaka to jest kapucha w waszej kieszeni, widzicie, ja to, ja może tego tak nie odczuwam, bo ja przed zakupem mojego mieszkania nie wynajmowałem aż tak za drogo, miałem szczęście, tak? Miałem szczęście, znaczy szczęście, nieszczęście, bo mi wypowiedział landlord i wylądowaliśmy w takim drewnianej budzie dosłownie, bo nie mogliśmy nigdzie nic znaleźć, bo w najgorszym momencie straciliśmy ten rent, ten nasz wynajem, tak? No i, no i rok poświęciłem Ja też wtedy miałem jakieś operacje i rok poświęciłem, że dobra, trzeba wszystkie dokumenty zrobić i dostać ten kredyt i kupić coś, bo tak nie możemy żyć. No i dobrze, że dlatego mówię szczęście i nieszczęściu, bo gdyby nas ten landlord, znaczy ja na niego nie mogę narzekać, bo był w porządku gości, ale gdyby nas to nie zmusiło do takiego impulsu, że znaleźliśmy się dosłownie w bagnie, to byśmy pewnie się nie zebrali w sobie i nie chciałoby się nam ciągle myśleć o tym. No i to też jest, to jest, to jest może nie, nawet nie według, nie, nie według mnie głównym, tylko tak jak czyta, czy nie według tylko mnie główny powód powrotów, tylko jak czytam fora, no to to jest główny powód według większości. Oczywiście w Polsce też się poprawiło, ja powtarzam to wielokroć, ja stawiam Polskę i Irlandię na równo. Jak ktoś sobie nie radzi w Polsce, to i tak będzie ktoś sobie nie, będzie miał ciężko sobie poradzić też tutaj, no. Co mam na myśli radzić, czyli że nie jest w stanie w ogóle się ogarnąć, tak, jakoś, no nie wiem, no żyje od miesiąca na miesiąc, z miesiąca na miesiąc, no to też się nie ogarnie. Mm. Singiel, singiel tutaj ma łatwiej, no oszczędzi te pieniążki, tak, nawet jak będziesz płacił za ten pokój pięćset, sześćset euro, czy ileś tam, to, to, to i tak wam się, to, to i tak te pieniądze wam zostawią, zostaną, no bo nie macie, wiecie, nie macie innych wydatków większych, tak, no to gdzie, gdzieś tą pracę znajdziecie, e, nawet za to minimum zarobicie te tysiąc czterysta euro, to wam coś zostanie, to wam zostanie na pewno. No i to też powtarzam z tym oszczędzaniem. Na przykład y, sprzątając, ja to też, też tak znam po, po jakichś tam znajomych, naprawdę wystarczyło sprzątać tutaj, ale mieć jakiś stały dochód i oszczędzać, nawet sobie nie, od, nie odkładać na, znaczy nie odbierać sobie jakiegoś normalnego życia, ale na przykład odstawić sobie jakieś tam posiadania auta, bo to podatki, bo to jakieś ubezpieczenia, żyjąc po prostu pracując i, i normalnie żyjąc, wiecie, normalnie zrobić zakupy, nawet na wakacje sobie gdzieś pojechać, ale bez takich jakichś rzeczy, które nie potrzebujecie, czyli auta, jakieś inne ubezpieczenia, yy, inne pierdoły. No to tacy ludzie właśnie, wyobraźcie sobie, że lecisz i sprzątasz, tak to przysłowiowo sprzątasz, mówię, no bo, bo, bo właśnie takich dużo przykładów znałem wśród zna- znajomych dziewczyn, które po pięciu latach oszczędziły po prostu na mieszkanie. Sobie tutaj żyły, fajnie im się żyło, znaczy fajnie, no nie wiem czy fajnie, ale sobie imprezowały, czy sobie żyły, może, może w międzyczasie nawet y, się udało kogoś poznać, dzieciaka y, zrobić, <laughs> znaczy zrobić, no osiągnąć, y, no i powracały, no i, i powracali, tak, no i ktoś na przykład był w stanie oszczędzić nawet te tysiąc euro na, nawet, no tak nawet, no tysiąc euro powiedzmy sobie ktoś oszczędził, tak, przy jakimś takim życiu normalnym, wynajmując jeszcze w tamtych czasach, mówię o czasach, kiedy ten wynajem nie był duży, albo ktoś teraz nawet jak wynajmuje pokój, to też to, to pokój zwykły, tak, czy pięćset tam euro, czy sześćset, no tak też będzie robił jakieś tam też nadgodziny, to też oszczędzi. No i Powiedzmy, że oszczędzi ktoś te dziesięć, y, znaczy tysiąc euro na tydzień, na, sorry, na miesiąc, dwanaście, dwanaście tysięcy, no to pięć lat, no to macie ponad pięćdziesiąt tysięcy y, oszczędzone, no i gdzieś tam już coś się można y, starać z tym mieszkaniem w Polsce. Znaczy to tak wiecie, rzu-, rzucam to z przekąsem, bo ja teraz jestem, czytam o tych cenach w Polsce, to, to, to jest, to jest też tragiczne, więc, więc ja to tak mówię, jakbym to mówił jeszcze parę lat temu, to, to fajnie, bo nawet w moich rejonach y, Polski można było jeszcze kupić mieszkanie kiedyś za dwieście pięćdziesiąt tysięcy, jakieś w miarę, tak? A teraz te ceny to też już po trzysta tysięcy. No ale rozumiecie przesłanie. Ktoś w te pięć lat, yy, rzucam, dlatego mówię, mówię pięć lat, że nie, że ktoś pracował po sto godzin tygodniowo i oszczędził jakieś tam pieniądze w szybko, tak, w dwa lata, tylko mówię pięć lat na spokojnie, normalnie żyjąc, tylko bez jakichś tam wydziwian, to w te pięć lat ktoś sobie oszczędził te, te dwieście tysięcy powiedzmy, no. No tylko teraz właśnie tak mówię, no dwieście tysięcy mm, złotych, tak, czyli pięćdziesiąt tysięcy euro, to nie jest, też za to mało można zrobić, ale też mniej można zrobić za dwieście tysięcy w Irlandii, no. No i dlatego to jest, ja stawiam teraz tą Polskę i Irlandię na podobnym, na podobnym, pro, podobne problemy, tak, mamy tu i tam, głównie nieruchomości i nie ma gdzie, nie, nie mają gdzie ludzie mieszkać, albo kredyty nie chcą, banki nie chcą dać kredytów, a, a tak powtarzam, te osoby, które wracają, no to to są właśnie przeważnie osoby, które tutaj były od lat, mają już w Polsce mieszkanie, albo się budują, albo się wybudowały już dawno, yy, i po prostu im się to nie kalkuluje, do Polski polecą, yy, i on pójdzie do pracy, ona pójdzie do pracy, dzieci do przedszkola czy do szkoły. Tutaj przedszkole jest bardzo drogie, w Polsce macie przedszkole tanie, więc już kobieta może iść do pracy, no i mniej więcej wyjdzie im na to samo, tak by byli tutaj, a żyją na swoim. Do tego nie ma co ukrywać, no w Polsce się poprawiło, czy by ktoś tego chciał, czy nie, to takie są realia, że się poprawiło i nawet to te, te socjalne takie rzeczy, tak, dostaniecie te pięćset plus i inne sprawy. Dużo też osób po prostu nie chce wysyłać dzieci tu do szkoły, z tym też się spotkałem, też mogę zrozumieć to, bo ktoś woli, żeby się dzieci jakieś tam, no, to są takie tematy, moi drodzy, no, no ciężkie do zrozumienia kogoś, znaczy ciężkie, no nie są ciężkie do zrozumienia, po prostu ktoś nie chce puszczać dzieci tu do szkoły, nie chce, nie chce ich po prostu w, w tej kulturze, nie chcę powiedzieć, że to jest zła kultura, no ale chce ich wychowywać w polskich szkołach, tak? To też się zdarza taki powód, też o tym słyszałem. No ale głównym powodem jest po prostu No i jakość życia, która się jednak jest droższa tutaj. Nie chcę powiedzieć pogorszyła, bo ona się nie pogorszyła, tylko się zrobiła drogo. I ktoś, kto nie pomyślał, albo był leniwy do zrobienia tego, albo nie miał możliwości, tak? Bo też nie mówię, ktoś nie miał możliwości finansowych, albo jakiś, albo kto sobie cenił może nowe auta, musiał mieć nowe auto co roku i nie oszczędził. No różne są przypadki. I nie kupił nieruchomości, no to teraz jest problem ma, no bo ma, albo będzie miał, albo już miał, no bo ceny są olbrzymie, moi drodzy, no i jest się pod takim, wiecie, nożem, że nie wiadomo co co roku wam landlord e, powie. I wiecie, co rok, co, co wam powie, no na pewno wam podwyższy, ale o ile? Ale co może wam najgorzej powiedzieć? Powie wam, słuchajcie, no sprzedaję, to jest takie, to jest takie śmieszne, wszyscy sprzedają, oczywiście nie sprzedają, tylko e, wiecie, każ, każą wam się wyprowadzić, czy nie od razu, tylko tam trzy miesiące, wiadomo. Oni sobie to mieszkanko remontują i wynajmują o dużo więcej dla nowych y, osób. A ten co tak wolno jedzie? Zepsuł się? Czy na komórce siedzi? Patrzcie, jaki korek zrobił. Co to, to się te... No, więc, y, więc tak, to jest główny powód powrotów. Y, problem z nieruchomościami. No i to też się odnosi do zarobku, bo co z tego, jak będziesz zarabiał, nie wiem, różnica między dwanaście, piętnaście, szesnaście euro na godzinę, jak ten, co zarabia dwanaście na godzinę, a, a żyje na swoim, tak, czyli płaci, ja najniższy kredyt, jaki słyszałem od znajomego, to tam czterysta pięćdziesiąt euro kredytu, tak, no bo kupił w dobrym czasie e, nieruchomość w dwa tysiące jedenastym roku, więc mały kredyt sobie wziął i taki, i tego spłacił, a najwyższy kredyt, jaki z, ze znajomych ktoś ma Irlandczyków, to tysiąc dwieście euro, tak, a uśredniony jest osiemset. No ja mam nieduży kredyt, moi drodzy, mój kredyt jest nieduży, nie będę podawał sum, ale, ale z, uwierzcie mi, są osoby, które więcej płacą za pokój niż ja za kredyt, tak. Mm, tylko tak jak mówię, my z żoną mieliśmy podejście takie pragmatyczne. Po prostu coś, gdzieś trzeba mieszkać, coś musi działać i tyle. Kupiliśmy mieszkanie, no prawie nowe, wyremontowane, jak, ale nie jakiś pałac. Nie kupiliśmy go drogo, wiedzieliśmy, że słuchajcie, słuchaj, musimy gdzieś mieszkać, a niektórzy się nastawiali na pałace, na jakieś nowe i my chcieliśmy po prostu mieć w Dublinie, żeby było w centrum i żeby były mniej więcej tam siedemdziesiąt metrów i dwa pokoje minimum i, i, i znaczy nie, nie dwa pokoje minimum, dwie łazienki, tak. No i dwa pokoje, bo to jest obowiązkowe, bo bank chce, żebyś miał dwa pokoje, to chyba chodzi o wynajem, tak. Zresztą tak to działa, moi znajomi wynajmowali pokój i dzięki temu spłacili kredyt w osiem czy siedem lat. Wynajmowali pokój, kredyt mieli niski, właściwie kredyt im spłacała osoba, tam za, co mieli chyba z trzy dziewczyny, które im wynajmowały pokój. Znaczy mówię tak, spłacała, no.
no spłacała, no bo, bo pewnie te pieniądze szły na to, no ale ja nie nadaję się do mieszkania z kimś, poza żoną oczywiście, więc nie wynająłbym. Zawsze pomagałem tylko moim znajomym, jak potrzebowali gdzieś tam pospać, dopóki nie znajdą czegoś, to wiadomo, ale nie, nigdy nie brałem pieniędzy i nie chciałbym nikomu wynajmować domu. Mam nadzieję, że nigdy w życiu, znaczy mi tego pokoju, mam nadzieję, że nigdy w życiu mnie nie zmusi do tego sytuacja, żebym musiał na tym polegać, ale dużo Irlandczyków z pracy tak ma, pobudowali w ogrodach jakieś domki, czy pokoje wynajmują studentom, no bo to jest dodatkowy pieniądz. Dlatego ja zawsze mówię, ja jestem klasą średnią, tak, nie mam jakiejś fancy job, ale mam życie na luzie przez to, życie mam teraz dosłownie na, na luzie, bo, no bo mam spokój z tym, z tym całym pierdzieleniem się z wynajmem, tak, jak słyszę te ceny gdzieś tam znajomi, jeden pokój tysiąc trzysta osiemdziesiąt, tutaj sąsiadka tysiąc osiemset euro, drudzy znajomi gdzieś tam słyszę, że tysiąc siedemset, inni tysiąc sześćset, teraz mi mechanik mówi, a akurat to spoko, bo mechanik gdzieś tam poznajomo, znaczy jakoś tam dobrze ugadany, to jeszcze tysiąc dwieście, mój kurde, tysiąc dwieście to dobrze za dwa pokoje, no ale to tak czy siak, no, gdzie przy moim, wiecie, przy moim kredycie, ile, ile ja oszczędzam na tym pieniędzy, to jest, to jest, wiecie, to jest coś niesamowitego i to nie, nie jest jakaś taka wielka zasługa mnie, moja, tak, nie mam I Q, też więcej o tym I Q mówię, nie mam I Q dwieście, po prostu w jakimś tam momencie dzisiaj człowiek zebrał w sobie, tak też dzisiaj gadałem ze znajomym, który też został przymuszony przez to, że landlord sprzedawał i się zebrali w sobie, zorganizowali sobie ten kredyt i kupili i, i, i teraz się cieszę z tego, tak, gdzie czasami trzeba dostać takiego kopa, żeby człowieka z-, zmusiło do tego, tak. Też tu jest prawo, że jak się wynajmuje to długo, to landlord musi tobie sprzedać. Ja już to mówiłem w jednym moim vlogu. Właściwie nie wiem, czego puściłem, bo ro-, robię dużo vlogów, a, a, a znaczy dużo, robię parę, ale nie wszystkie puszczam, bo, bo nie. I no i po prostu landlord musi wam to sprzedać, tak? Wy jako pierwsi, znaczy musi wam dać ofertę pierwsza, jako pierwszej osobie, tak? Zanim to da do, do licytacji. No ja tak straciłem możliwość kupienia mojego mieszkania, pierwszego, które chciałem kupić, które wynajmowałem, bo mi gościu chciał sprzedać, Willy, tak się nazywał mój landlord, za sto dwadzieścia tysięcy, moi drodzy. I mi wtedy bank odmówił. Ja miałem wtedy bardzo dobre zarobki, znaczy bardzo dobre zarobki, tak? Ale miałem kredyt, znaczy miałem kontrakt słaby, w sensie miałem kontrakt na, na papierze dwudziestogodzinny, ja nigdy dwudziestu godzin nie przerobiłem, tak? To jeszcze wtedy była państwowa firma i taki kontrakt dostałem. Yy, oczywiście zawsze byłem czterdzieści, no nie licząc nadgodzin. Yy, zawsze miałem czterdzieści na rosterze, ale kontrakt miałem na dwadzieścia, no i, i pomimo ich skali zarobkowej dość dobrej, bank mi odmówił, powiedział mi jeszcze tam z menadżerem, to był bank I A B i z nimi byłem bardzo długo, już od dwa tysiące szóstego z nimi jestem, nie odmówili mi.
Yy, mówili, że no wychodzi ci tu z oficjalnych tych, tam się przynosi takie papiery, oni z tego wyliczają, no ale, ale nie, bo, bo, bo ich, o, i oni od, on od tego odliczył wszystkiego połowę, tyle ile ja bym zarabiał, jakbym, jak pracuję dwadzieścia godzin, których nie robiłem dwadzieścia godzin, tylko on sobie on to obliczył sobie od tego, co mam na kontrakcie. Jego nie, nie obchodziło, że moje wykazy pokazują, że ja nigdy w życiu nie przepracowałem mniej niż pełen, pełen etat. No i nie dostaliśmy tego kredytu. Powiedzieli nam, żeby wrócić, jak dostaniemy, jak będę miał norma, jak będę miał pełen etat, tak? No i dostałem pełen etat, znaczy pełen etat, wywalczyłem w końcu kontrakt, wywalczyliśmy czterdzieści godzin. No i potem wróciliśmy, ale już nie wróciłem do tego banku. Powiedziałem, że nie ma bata. Wtedy użyliśmy agentki i ona agentka nam załatwiła kontrakt, znaczy kredyt. No i kupiliśmy in, inny, ale straciłem na tym dużo, no jedź. Bo to mieszkanie, które mogliśmy mieć za sto dwadzieścia, on je sprzedał za sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, coś w tej cenie, po osiemnastu miesiącach, bo potem miał problem e, z tym mieszkaniem. Okazało się, że bank nie chciał tak, zba- on jeszcze spłacał kredyt i bank nie był taki chętny. Bank chciał sto czterdzieści tysięcy i go nie obchodziło nic więcej. A on wywalczył u, u, u prawnika, że normalnie licytację i wylicytowali sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, więc, więc on w sumie na tym zyskał, tylko potem biedny zmarł, więc, <laughs> więc zyskał, ale już w niebiosach, tak, jego rodzina zyskała, bo ja bym to kupił za sto dwadzieścia tysięcy i on by był zadowolony, a przez to, że ja nie dostałem kontraktu, ja nie kupiłem, to on to po osiemnastu miesiącach sprzedał za sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, a ja kupiłem inne. No i tak to wygląda. Dobra, moi drodzy, ja będę kończył. Raz jeszcze, ja naprawdę obserwuję, znaczy życie z Polski mogę obserwować po mojej rodzinie, po moich znajomych, żyją, niektórzy może nawet lepiej niż ja, mają to samo, mają kredyty, mają domy, mają to, co my tutaj, więc każdy się może urządzić tu i tam. Ja mogę zawsze mówić tylko z mojej perspektywy. Mi się żyje tutaj łatwo, tak? Jestem klasą średnią, nie muszę się przejmować z miesiąca na miesiąc, inwestuję pieniądze teraz już obecnie. To, co mi zostaje, zostaje mi, inwestuję w Polsce, inwestuję tutaj i inwestuję jeszcze w Brazylii. Yy, kupuję tak jakieś tam rzeczy, ziemię, bo moja żona jest z Brazylii, tak więc yy, no żyje mi się no, komfortowo, mogę powiedzieć. Nie mam, wiecie, diamentów na, yy, na ręce, nie mam złotych zegarków, nie mam nowego auta. Yy, ja tak powtarzam zawsze, uważam siebie za średniaka, ale nie mam nigdy, Wszystko w normalnych granicach, wiecie, normalnego średniaka, co chcę, to sobie kupię, tak? Czy, czy nie wiem, takie rzeczy, wiecie, moja żona na przykład lubi jakieś tam pierdoły i nie, nie ma nigdzie tak, nigdy nie ma czegoś takiego, o, może za drogo, czy nie, no. Co chcę, to sobie kupi, co ja sobie chcę, to sobie kupię, tak? W normalnych, w normalnym znaczeniu, no kurde, chcę, yy, nie wiem, podoba mi się Jeep Wrangler, no to sobie nie kupię Jeepa Wranglera, rozumiecie? No ale nie wiem, w jakiejś tam w tym normalnej skali życia to nie musimy się raczej przejmować, czy, czy powiedzmy boiler nam się też tam zepsuje, czy, czy coś, czy jakieś pierdoły, no. Ale to nie znaczy, że ludzie nie mają też takich problemów tutaj, no. To akurat, wiecie, to właśnie zależy od tego, jakie macie standardy, jak ja miałem taki standard, że no może bym chciał, pewnie, żebym chciał mieć dom gdzieś na obrzeżach Dublina, piękny, z czteroma pokojami, no ale to musiałbym mieć kredyt większy i musiałbym mieć ten kredyt na poziomie tysiąca euro, tak, czy, czy jeszcze większy, no ale po, ja z moją żoną ustaliliśmy, że musimy mieć w centrum, bo kiedyś pewnie to wynajmiemy, gdzieś się przeprowadzimy. Ja też jeszcze mam jakieś plany przyszłościowe, inwestycyjne tam do Polski, jednak gdzieś tam kiedyś może bym się w tej Polsce znalazł, tak? Więc tak myśleliśmy, no i w sumie nie żałujemy, tak? Chociaż nie powiem, no wiadomo, że chciałbym mieć dom, to, to wiecie, jak ktoś wam mówi, że nie, no to, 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 to bzdura, tak? No wolałbym mieć dom na przedmieściach Dublina niż, niż w centrum mieszkać, gdzie mieszkam, no ale wartościowo wynajm, pod względem wynajmu, no to tu gdzie ja mieszkam, to jest, to, to za chore pieniądze mógłbym to wynająć, wiecie, no to, to taka prawda. Ale też całe życie nie chciałbym może i tu mieszkać, jakbym musiał, to bym mieszkał, ale, ale tak mówię, ja do tego podchodzę pragmatycznie, tak? Więc ten pragmatyzm mój pomaga mi właśnie nie wpadać w problemy nigdy finansowe i, i żyć na luzie. Dla mnie to jest waż-, najważniejsze, wiecie, najważniejsze, żeby też widzę po niektórych, to jeszcze na koniec, ludziach po, pokupowali na przykład gdzieś tam jakieś domy czy coś, Irlandczykach, tak, na których teoretycznie, no bo ja wiem ile, ile on jest, ile on zarabia, ile ja, no bo pracujemy w tym samym tym, w tym samym, no, w tym samym korpo, no to, to wiecie, to jak ktoś, wiecie, ma nowy dom za, nie wiem, czterysta tysięcy.